Reprint numer pięć tysięcy pięćset, strona dwieście szesnaście. Pan, Bóg Twój jest Bogiem wiernym. Błogosławcie narody Boga naszego i ogłaszajcie głośno chwałę Jego. Zachował przy życiu duszę naszą, a nie pozwolił zachwiać się nodze naszej. Psalm sześćdziesiąty szósty, werset ósmy do dziewiątego. W tym psalmie prorok Dawid nawołuje cały świat, by chwalił Pana. W proroczym języku wykrzykuje: niechaj cała ziemia korzy się przed Tobą.
Niech śpiewa i opiewa imię Twoje.
Następnie opowiada o wspaniałej manifestacji mocy Boga w obchodzeniu się z Izraelem. Wzywa ludzi, by błogosławili Panu i rozgłaszali Jego chwałę. Spoglądając wstecz na postępowanie Jahwe z Jego ludem, kontynuuje. Albowiem doświadczyłeś nas, Boże, oczyściłeś nas w ogniu, jak się czyści srebro. Wpędziłeś nas w sidła.
Włożyłeś brzemię na biodra nasze. Pozwoliłeś ludziom tratować po głowach naszych.
Szliśmy przez ogień i wodę, lecz wyprowadziłeś nas na wolność. Potem psalmista oznajmia, że wejdzie do domu Pana i dopełni Panu swoich ślubów, jakie uczynił w czasie niedoli. Wspomina dobroć Bożą dla niego. Opowiada, że wołał do Pana i wysławia go za to, że jego modlitwy zostały wysłuchane, że był podniesiony, błogosławiony i wybawiony. Wzywa Izraelitów, by pamiętali pańskie kierownictwo w przeszłości i wszelką jego dobroć dla nich jako ludzi oraz nawołuje, by rozsławiali Jego wielkie imię. Bóg wywiódł swój lud z niewoli egipskiej. Chronił go podczas całej wędrówki po pustyni i zawsze. Król Dawid przypomina im, że zostali zachowani przy życiu, że Bóg nie dopuścił, aby zostali wytraceni. Nie pozwolił zachwiać się nodze naszej. Nie zostali pokonani przez wrogów, dopóki mu ufali i byli posłuszni. Później, z powodu ich nieposłuszeństwa i przewrotności, Bóg sprawił, że zostali zaprowadzeni do niewoli w Babilonie. Było to jednak dla ich dobra, aby On ich doświadczył, a następnie przywiódł tych,
co byli godni,
z powrotem do ich własnej ziemi. Niech duchowy Izrael opowiada chwałę Jego.
Chociaż psalm ten ma w pierwszym rzędzie zastosowanie do cielesnego Izraela, to sądzimy, że zgodnie z odniesieniami, jakie czynił nasz Pan i apostołowie,
Słowa te są nawet bardziej odpowiednie w zastosowaniu do duchowego Izraela. Pan wyprowadził nas ze świata, wybawił nas z rąk wielkiego rządcy, szatana. Prowadził podczas wędrówki przez puszczę. Karmił manną z nieba. Wywiódł dla nas wodę życia z wielkiej skały wieków, uderzonej ze względu na nas, abyśmy mogli pić i pozostali przy życiu. Obmył stopy nasze z pyłu pustynnej drogi. Wiernie nas ćwiczył i karał jako swych synów. Szedł przed nami w ciągu całego wyczerpującego marszu i był naszą tylną strażą, by chronić nas przed niebezpieczeństwem i krzywdą. Jeśli prawdziwy Izrael ma powód do wdzięczności i chwały, to jaka powinna być nasza postawa w zamian za owe cudowne przejawy Jego troski i miłości dla nas, Jego duchowego Izraela? Zaprawdę, jak żaden naród na ziemi w przeszłości czy obecnie, możemy chwalić naszego Boga. Wraz z poetą możemy powiedzieć:
On lepszym był dla mnie niż wszystko, w co wierzyłem. On był lepszy niż wszystko, czego się obawiałem. On most zbudował z rzeczy, które zniszczyłem, i tęczę z łez, które wylałem. Wielkie fale morskie, co ścieżki mojej strzegły, Pana nosiły na swoich grzywach. Choć dni wędrówki mej przez puszczę biegły, w Jego miłości mogę odpoczywać. Opróżnił ręce moje z tego, co drogie mi było, i miłość swego przymierza objawił. Nie było rany w mym sercu, które krwawiło, której Jego balsam uleczenia by nie sprawił. Och, jak czułą była boleść oczyszczająca w miłości, która doświadczała i uczyła. Aż dusza, której szukał, jemu ufająca, prócz miłości nic na ziemi już nie skarbiła. Kierował mą ścieżką, której nie widziałem, drogami dla mnie nieznanymi. Kręte prostym, wyboje równiną nazywałem, gdy podążałem drogami pańskimi. Wciąż wysławiam go za palmę cień dające i źródła wody przy drodze tak drogie, za słupy ognia w nocy jaśniejące i obłok w dzień, dający cień, gdy słońce srogie.
To nie czuwanie ani marszu znoje, lecz obietnica miłości przyciąga nas, ujmuje. Czytam, że lepsze będą dni przyszłości mojej, niż obawy, które w sobie czuję. Jak złoty garniec chleba pustynnego, razem z kwitnącą laską złożony, bezpiecznie w arce obok prawa Bożego, opieką przymierza Jego jestem strzeżony. Wierni z ciemnych wieków. Nasz Bóg nigdy nie zawiedzie swych dzieci. Jego imię to wierność. Nigdy nie dozwolił, by Jego Kościół został wytępiony, pomimo wszystkich napaści, błędu i mocy ciemności. Nadal istnieje wierny lud Boży na świecie i zawsze istniał. Przez ciemne wieki wspaniały fakt ofiary za grzech złożonej przez naszego Odkupiciela ciągle był podtrzymywany przez prawdziwych pańskich świętych. Owa cenna prawda nigdy nie została całkowicie zagubiona przez te lata ciemności i przesądu i w stosownym u Boga czasie Jego Kościół wyłonił się z pustkowia, wsparty na ramieniu swego oblubieńca. Dla wiernych i czuwających światło zaczęło świecić coraz jaśniej. A jakież strumienie chwały zlewają się teraz na ścieżki owych świętych. Patrząc wstecz, chwalimy drogę, którą co dzień wiedzeni byliśmy przez Boga. Święci Boga w ciągu minionych wieków nie potrzebowali tych dodatkowych błogosławieństw, jakie udzielane są wiernym dzisiaj. Ale każda ich potrzeba była zaspokojona. Żyjemy w dniach oczyszczania świątnicy. Teraz posiadamy więcej prawdy, aniżeli w dowolnym okresie historii Kościoła. Zaprawdę Pan wprowadził mię w dom wina, mając za chorągiew miłość przeciwko mnie. Zaiste zachował przy życiu duszę naszą, a nie pozwolił zachwiać się nodze naszej. Mimo tysięcy pułapek podkładanych pod nasze stopy przez wielkiego przeciwnika i jego sługi, z których wielu służy mu nieświadomie, widzimy, że już nieraz mogliśmy zostać pokonani wskutek ataków przeciwnika, gdyby nasz Bóg nie był naszym murem obronnym dookoła. Jego święci nigdy się nie poruszą.
Sznury mi przypadły w miejscach wesołych. W ten sposób trzymani są tylko wierni. Nie mamy rozumieć, że Pan podtrzymuje kogoś, kto nie podejmuje stosownych wysiłków, by poznać wolę Boga, aby móc ją wykonywać. Należy się to tym, którzy idą śladami Jezusa, czyniąc co w ich mocy, by się podobać Panu w tym, że potrafią dostrzec tę drogę, na której On by ich widział. To oni sprawiają, że dzisiaj słychać głos Jego chwały i to oni otrzymują odpowiednią porcję łaski. Jeśli próby, poddaństwo i ufność okażą się w najbliższej przyszłości większe, niż miało to miejsce dotychczas, wierni nie upadną. Ich noga się nie zachwieje. Nawet gdyby walczyły przeciwko nim całe zastępy, obok padać będą tysiące. Tu się okazuje wytrwałość i wiara świętych. Będą oni mocni w Panu i w sile mocy Jego. Nawet jeśli przez jakiś czas będą musieli iść tam, gdzie nic nie widzą. Podążajmy więc odważnie naprzód, wiedząc, że ten, który nas dotąd prowadził, będzie to czynił nadal. Ten, który nas najpierw umiłował, będzie nas miłował do końca. Ten, który jest po naszej stronie, większy jest niż ci, którzy są przeciwko nam. Dzięki niech będą Bogu, że Jego łaska nas chroniła, że zachował nas od upadku, że tak wielu z nas jest nadal jednego serca i jednej myśli, aby niezachwianie iść do przodu, cokolwiek przyniosłyby do nadchodzące dni. Jeśli przyniosą trudy, prześladowania, ból i doświadczenia, Jego łaska będzie nas nadal podtrzymywać. Jeśli przyniosą próby wiary i wytrwałości, Jego obietnice nie zawiodą. Całą naszą ufność pokładajmy w Bogu. Nie przestawajmy radować się w Nim. Ale w tym niechaj się chlubi, kto się chlubi, że rozumie, a zna mię, żem ja jest Pan, który czynię miłosierdzie, sąd i sprawiedliwość na ziemi, bo mi się to podoba, mówi Pan. Będzie dozwolone, że próby przyjdą na lud Boży, a to w tym celu, aby odsiać tych, którzy nie są naprawdę Jego. Stójmy zatem mocno, wiedząc, że On jest wierny.